Wszystkie posty są z grupy Szymka. Pozdro. Dajcie najlepsze cheaty oprócz Horizoni i Flare. Jaki cheat do Minecraft polecacie? Czemu nie działa mi Exeter? Link do cheata w opisie.
Yeah. Yeah, looking out for the with me from the.
Siema, z tej strony szymek T M. Dzisiaj pokażę wam, dlaczego Exeter jest jednym z najlepszych cheatów w Minecrafcie. Bardzo łatwe menu obsługi. Możliwość zbindowania na przykład killaury na wybrany przycisk. Na pewno dużą zaletą w tym chacie jest speedhack. Jeśli nie widziałeś odcinka Jestem oszustem z cheatami, to warto nadrobić. Link masz w opisie. Na pewno na wyróżnienie zasługuje killaura. Ostatnim argumentem jest to, że ten chat ma bardzo dużo smaczków. Już wam pokazuję na przykład. Piszemy kropka help i na przykład możemy dodać yy, do killaury swojego znajomego. I już wam na przykład pokazuję szymek T M friend i mam dodanego do, do killaury swojego znajomego, no swojego znajomego, siebie. No i co jeszcze tutaj jest? Bardzo dużo opcji, takich jak no hunger, regen, jakieś tutaj inne, które nawet nie wiem, do czego służą, ale są. I nie wiem, mo-, może się przydadzą. Więc według mnie jest to jeden z najlepszych chatów w Minecrafcie. Możecie wpisać na dole propozycje na odcinki, co mam nagrywać. Zostawić możecie łapkę w górę, subskrypcję, co tam chcecie. To wszystko. Siema.